Cześć, witajcie, to jest pierwszy odcineczek H N S. A właściwie mnie zabili. Ja, Zosia, no. Zabili mnie. A więc tak, na początek mamy... Jesteśmy jakimś blokiem. To jest gra w chowanego. Ja na przykład byłem yy, tym takim bloczkiem, co się na nim takim... No, tym takim murz-, muzykantem jestem. Jestem muzykantem. Jeden będzie tutaj, na pewno. Znaczy, nie na pewno, ale będzie pewnie. Ja to zawsze robię tak, bo to jest najlepszy sposób, jak dla mnie. To tam. Hide and seek, tak. Ej. No. Mm. Ej.
Co?
No ja go biłem. Aha, to weź się przywitaj może, co?
Osiemka.
No biłem typa. A on mi tak po prostu zwiał, no. Cham jeden. Okej. I... Oh my... Okej, zabiłem, jak widzicie. Jej.
Jesteś szukającym?
Ta.
Od początku.
No mnie lamusy zabili.
Mhm.
No nie, nie jestem od początku, ale tak jakoś się zdarzyło. Okej, tutaj nie ma typa. Okej, okej, okej. Tutaj jest. Tara, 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 tara. Okej. Szczerze. Cholera. Ej. Ja co mnie bije? A, to to jest bugnięty kościół. Cześć. A ja mam lagi tutaj. Wola Boga.
Ja się bardzo dobrze ukryłem.
Tak, tak. Wezmę cię, zaraz zdejmę.
Mhm.
Cholera. Jezu. O nie wierzę. Chyba ich naprawdę zgięło, ty.
Odstraszacz szukający.
No chyba ich pogięło, no tss.
Chodź do mnie.
Ja tam nie będę szedł. Gdzie ty jesteś? To, ej, to gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie jestem, w pokoju.
W pokoju?
No.
Idę cię za chwilę szukać.
W pokoju.
Jeszcze szukający. Aha, podam potem wam I P, oczywiście. Yeah. No i dobrze, że wyszedł, nie lubię gościa. Czy, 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 czy. Okej, idę zobaczyć. Czy, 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 czy tutaj nie ma, nie ma nikogo. Ale tutaj się nie mogą chyba ukryć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy, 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 czy. Najlepsze jest tak, że to jest... Naj... Najlepsze jest to... O, właśnie, właśnie to jest najlepsze. Widzisz takich? Tak, tak można ich znajdować szybko. Oh my goodness! What the fuck? O nie wierzę! O nie wierzę! Crafting ucieka. Ale on jest na górze. O Jezusie! O Jezusie! Ej. O nie!
Jej. Wygrałem.
No dobra, to ja będziemy kończyli ten filmiczek. A zobaczcie, ile minęło.
Hejka.
O Jezu, tylko pięć minut. Cześć. Cześć. Haha. A więc my ten odcineczek będziemy kończyli. A to jest pierwszy H N S y, z Misieka, z Miśkiem. Znaczy, to jest i Jacob, ale to jest Misiek. Tak, to jest Jacob, ale to jest Misiek.
Tak.
Znaczy, to jest Misiek, ale to jest... No, <laughs> kurczę, cześć, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Cześć, do widzenia, pa!
Pa.